Historia giełdy pełna jest ludzi, którzy rzucili wyzwanie rynkowi i na chwilę mogło się wydawać, że nawet go pokonali. No ale potem już nie poszło tak lekko. Spekulanci, wizjonerzy, ryzykanci zarobili fortuny, ale potem tracili wszystko. I w tym materiale chcę przyjrzeć się dla Was trzem takim spektakularnym inwestycyjnym wzlotom i upadkom. Każdy miał miejsce trochę z innego powodu, ale wszystkie łączy jedno i to samo. Ryzyko, które absolutnie wymykało się wtedy spod kontroli. Każdy z tych inwestorów, z tych trzech inwestorów działał na własnych zasadach, był przekonany, że odkrył sposób na magiczne pokonanie rynku. No ale problem w tym, że rynek nie wybacza wtedy błędów, a strategia, która działała w danym momencie, następnego dnia może się okazać katastrofą. I kiedy wszystko idzie zgodnie z planem, to łatwo uwierzyć w taką nieomylność, ale wystarczy naprawdę jeden błąd, jeden niespodziewany zwrot, zwrot akcji, żeby wszystko runęło wtedy. I to runęło bardzo szybko. Potraktujcie ten odcinek i tę historię jako przestrogę. Przestrogę dla tego, jak inwestujecie, albo raczej jak spekulujecie i czego lepiej wtedy nie robić. Partnerem odcinka jest Freedom dwadzieścia cztery, broker będący częścią grupy Freedom Holding notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq. Dołącz do ponad tysiąca sześciuset pięćdziesięciu inwestorów w strefie premium D N A. To najlepsze miejsce do inwestycyjnej edukacji, również dla Ciebie. Dziękuję Wam za wszystkie prawie pięćdziesiąt dziewięć i pół tysiąca subskrypcji. Pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać i zostawcie swoją już teraz.
Zapraszamy Państwa na program pod tytułem Historia z Cymcykiem.
Zaczniemy sobie naszą historię trzech upadków od Jesse'ego Livermore'a, jednego z ulubieńców polskiej sceny tradingowej swoją drogą. Postać, która faktycznie na zawsze zapisała się w historii spekulacji i tradingu, a jego podejście do rynku było zdecydowanie dalekie od takiego klasycznego inwestowania. Specjalizował się w krótkoterminowym tradingu, który wymagał ogromnej odporności psychicznej i ogromnej umiejętności szybkiego podejmowania decyzji. Dla większości ludzi taki styl spekulacji będzie zdecydowanie zbyt wyczerpujący psychicznie. No i jak się potem okazało, Livermore też nie był w stanie unieść tej presji. Jego historia to pasmo spektakularnych wzlotów, ale też upadków. Wielokrotnie budowany majątek wart miliony dolarów i potem wielokrotne wpadanie w bankructwo. Jesse urodził się dwudziestego szóstego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku w Massachusetts w biednej dość rodzinie. Jego ojciec był rolnikiem, matka zajmowała się domem i w wieku nawet podobno trzech i pół roku potrafił czytać i pisać, a mając pięć lat podobno czytywał finansowe gazety. Podobno. W każdym razie, gdy skończył czternaście lat, to ojciec chciał, żeby rzucił szkołę, pomagał na farmie, matka pomogła mu uciec z domu, dała pięć dolarów.
Wtedy to była równowartość odpowiadająca kilku tysiącom dzisiejszych dolarów i zorganizowała transport do miasta. Ale Jesse zamiast sobie pojechać pod wskazany adres, przekonał kierowcę, żeby ten go zawiózł tam, gdzie chciał naprawdę pracować, a było to biuro maklerskie Paine, Webber and Co. I tam zaczął karierę jako tak zwany kredowy chłopiec. Była kiedyś taka funkcja i takie stanowisko. Chodziło o to, że ktoś musiał stać z kredą i zapisywać na tablicach ceny akcji co dziesięć piętnaście minut, żeby klienci mogli je sobie śledzić. No i w trakcie tej pracy zaczął dostrzegać wtedy pewne schematy, mu się przynajmniej wydawało, że to schematy, które dostrzega, w ruchach cen na giełdzie. Zauważył, że zmiany cen nie są zupełnie przypadkowe i na podstawie jakichś różnych historycznych cen opracował własny system przewidywania tych najlepszych momentów do wchodzenia w inwestycje. Dziś po prostu nazwalibyśmy to w dużym stopniu analizą techniczną, bo do decyzji inwestycyjnej Livermore nie potrzebował żadnych fundamentów, Livermore potrzebował wiedzy o tym, jak kształtowała się cena, no czyli wypisz, wymaluj, analiza techniczna. Po kilku miesiącach pracy w biurze maklerskim udało mu się zaoszczędzić trochę pieniędzy, żeby spróbować sił na rynku, inwestując realne pieniądze, już własne pieniądze. No ale tylko, że ponieważ kapitał wciąż był niewielki, nie można sobie było od razu pozwolić na zakup prawdziwych akcji, bo prowizje były wtedy zdecydowanie przekraczające zyski, to trafił do tak zwanych bucket shopów. Bucket shopy to były miejsca, w których obstawiało się, w jakim kierunku będą podążać ceny akcji bez faktycznego kupowania tych akcji. No trochę jak dzisiejsze kontrakty C F D, tylko bardziej ekscytująco nazwane, a dzięki temu mógł sobie Livermore testować swoje strategie spekulacyjne i zdobywać doświadczenie na prawdziwych pieniądzach. No i jak się okazało, dość szybko zaczął zarabiać te pieniądze, bo jego zakłady, ciężko to nazwać inaczej, okazywały się wyjątkowo trafne, zyski z tradingu wkrótce przekroczyły te z pracy, no więc Livermore rzucił pracę i całkowicie poświęcił się spekulacji, a jego systemy okazywały się bardzo, bardzo skuteczne. Nawet zbyt skuteczne, bo bucket shopy myślały, że Jesse dysponuje jakimiś poufnymi informacjami i wkrótce, jak zbyt dobrego gracza w kasynie, po prostu przestano go do tych bucket shopów wpuszczać. W wieku dwudziestu lat już Livermore zgromadził dziesiątki tysięcy dolarów, co na tamte standardy już czyniło go milionerem. Pomimo tego sukcesu, no, walczył z dużymi problemami, z którymi boryka się jednak większość również dzisiejszych traderów. Brak mu było dobrej dyscypliny emocjonalnej, a przez to jego stopa zwrotu była bardzo, bardzo niestabilna, bo już w wieku dwudziestu trzech lat przeniósł się do Nowego Jorku, gdzie postawił na korektę rynku i ten handel kosztował go fortunę, bo zbankrutował i musiał z kolei się wyprowadzić z Nowego Jorku. Rok później już stanął na nogi i z kolei zmienił dziesięć tysięcy dolarów na pięćset tysięcy dolarów, a jeszcze większe pieniądze przyniosła mu krótka sprzedaż zaraz po trzęsieniu ziemi w San Francisco z tysiąc dziewięćset szóstego roku. Livermore, który wtedy postawił na spadek rynku, w końcu się go doczekał, rynek spadł o czterdzieści dziewięć procent od szczytów.
No a Jesse zarobił miliony. Zdarzył się nawet jeden dzień, kiedy zarobił milion dolarów, czyli około trzydzieści milionów dzisiejszych dolarów. W jeden dzień to całkiem niezły wynik. Przez całe życie jednak miał tendencję do życia ponad stan, kupował masę rezydencji, masę limuzyn, masę jachtów, a taki styl życia miał swoją cenę, bo w tysiąc dziewięćset piętnastym roku znowu zbankrutował i później znowu został na ry-, wrócił na rynek i znowu został multimilionerem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku jego majątek oscylował wokół dziesięciu milionów tamtejszych dolarów. No tak czy inaczej pewnie widzicie, że ciężko nazwać to jakimś stabilnym albo statycznym funkcjonowaniem w świecie inwestycyjnym. Raz w górę, raz w dół. Masa problemów również w życiu osobistym z tego wynikała, bo w, w końcu w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku miał kolejne bankructwo z ponad dwoma milionami dolarów długu do spra-, do spłacenia i finalnie popełnił samobójstwo. Tu wykazują się fani teorii spiskowych, bo mówią, że ostatnia żona Livermora miała przed nim czterech mężów i w sumie każdy z nich popełnił samobójstwo, ona po każdym dziedziczyła spory majątek, ale w tym wypadku nie bardzo było już co dziedziczyć. No tak czy inaczej Livermore był traderem, który jakby na to nie patrzeć, kompletnie nie myślał o zarządzaniu ryzykiem. Jego historia pokazuje, że nikt nie jest w stanie w długim terminie być dobrym traderem bez odpowiedniego zarządzania tym ryzykiem. To generuje ogromne obciążenie psychiczne, czego zresztą też nie krył sam Livermore, bo mówił wprost, że największym wrogiem każdego tradera jest on sam. Gdyby, gdyby Livermore równie umiejętnie zajmował zarówno pozycję na rynku, czego nie można mu odmówić, jak i dbał o to, żeby jego ekspozycja na ten rynek nie była przesadzona, no to może nie zbankrutowałby ani razu i może historia zapamiętałaby go jako nie tylko jednego z najlepszych traderów, ale jednego z najlepszych inwestorów w całej historii. Na dziś zdecydowanie ciężko tak powiedzieć, a wy powinniście wbić sobie do głowy, że każda ekspozycja na dźwigni, każda inwestycja lewarowana musi być dobrze zarządzana również w głowie. Przesadna ekscytacja dźwignią finansową i zachłyśnięcie się tą dźwignią finansową bardzo często dotyka zwłaszcza nowych spekulantów i traderów, albo takich bardziej wannabe traderów. No i najczęściej niestety prowadzi wasz portfel do katastrofy. Kolejna z kolei historia dotyczy tradera, który doprowadził do bankructwa nie siebie, ale całej instytucji finansowej, a sam musiał w efekcie uciekać przed prawem. Nick Leeson to jeden z chyba najbardziej znanych spekulantów finansowych w historii, bo jego nieautoryzowane transakcje na rynkach instrumentów pochodnych doprowadziły do strat rzędu jeden przecinek trzy miliarda dolarów i jednocześnie do upadku Barings Banku, jednej z najstarszych instytucji finansowych w całej Wielkiej Brytanii. Nicholas William Leeson urodził się dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w Watford w Anglii, no i zamiast iść na studia rozpoczął pracę jako urzędnik bankowy w Coutts Bank, a następnie zdobywał doświadczenie w Morgan Stanley, ale prawdziwa kariera czekała w Barings Banku. To ta kariera, po której go zapamiętano do końca. Tam szybko awansował na stanowisko tradera w Singapurze, również zatrudniony przez Barings Bank, i zajmował się teoretycznie prostymi transakcjami arbitrażowymi na japońskim indeksie Nikkei. Teoretycznie strategie bardzo niskiego ryzyka, no bo w końcu to arbitraż. Leeson zyskał wtedy reputację naprawdę skutecznego tradera, generował dość duże zyski dla banku, no ale pojawiły się problemy. Później Leeson zaczął stosować dość niebezpieczną strategię podwajania stawek, bo każdą stratę, którą wygenerował, próbował odrobić, dokonując jeszcze większych transakcji. No trochę taki typowy błąd każdego tradera hazardzisty, który po prostu chce się odkuć. W kasynie taki klasyczny martyngał, czyli podwajanie stawek, jest ograniczony limitem postawionego zakładu, ale na rynku nie jest ograniczony. Problem w tym, że jeśli każda kolejna partia też okazuje się przegrana, to straty rosną już bardzo, bardzo wykładniczo. Wiele autorytetów w dziedzinie krótkoterminowej spekulacji przestrzega przed tą pokusą, przed pokusą podwajania stawek, żeby się odkuć. Sugerują oni raczej coś zupełnie odwrotnego, mianowicie zmniejszanie pozycji w trakcie pasma porażek i zwiększanie tej pozycji, kiedy już mamy pasmo sukcesów. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku nadszedł punkt kulminacyjny, bo błędna strategia Leesona pokryła się w czasie z czarnym łabędziem. Nick oparł swoje zakłady na założeniu, że japoński indeks Nikkei będzie dalej rosnąć, ale siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Japonię dotknęło katastrofalne trzęsienie ziemi w Kobe, a to spowodowało gwałtowny spadek wartości Nikkei i również posłużyło za katalizator do dalszych spadków. A zamiast wycofać się z rynku i zrealizować stratę, Leeson zaczął zwiększać swoje pozycje, licząc na odbicie. Straty Barings Banku rosły wtedy w gigantycznym tempie, bo w ciągu zaledwie kilku dni doprowadził je do jeden przecinek trzy miliarda dolarów. Kwoty dwukrotnie przewyższającej dostępny wtedy kapitał całego banku. No i gdy sytuacja stała się dość oczywiście beznadziejna, Leeson postanowił po prostu uciec. W lutym dziewięćdziesiątego piątego roku opuścił Singapur i zostawił jedynie dość znaną później w świecie notatkę z napisem przepraszam. I udał się do Malezji, potem Tajlandii, w końcu do Niemiec i w końcu został aresztowany na lotnisku we Frankfurcie. Po ekstradycji usłyszał jedenaście zarzutów, w tym fałszowania dokumentacji i wprowadzania w błąd audytorów banku. W grudniu dziewięćdziesiątego piątego przyznał się do winy i został skazany na sześć i pół roku więzienia. No ale Barings Bank, który istniał wtedy od tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego roku i obsługiwał takich klientów jak na przykład królowa Elżbieta druga, nie przetrwał tego skandalu. Instytucja ogłosiła bankructwo, a następnie została wykupiona przez holenderski bank I N G za symboliczną kwotę jednego funta. Przypadek Leesona swoją drogą skłonił banki na całym świecie do wprowadzenia ściślejszych procedur kontroli wewnętrznej, żeby zapobiec podobnym sytuacjom w przyszłości. Leeson spędził finalnie w singapurskim więzieniu cztery lata i został zwolniony wcześniej ze względu na chorobę. Po powrocie do Wielkiej Brytanii napisał autobiografię. Nazywa się ona Rogue Trader A na jej podstawie powstał nawet film z Ewanem McGregorem w roli głównej. Można go obejrzeć, nawet w sumie polecam, jako taki zapchajdziur na jakiś wieczór. I chociaż Leeson stał się symbolem nieodpowiedzialnego hazardu na rynkach finansowych, to jego historia odegrała kluczową rolę w całej reformie systemu bankowego. No to może w sumie nie tak źle wyszło, prawda? Ale ty jako inwestor musisz z tego wynieść jedną bardzo ważną lekcję. Jeśli spekulujesz, to nie możesz bić się z rynkiem. Udana spekulacja to nie jest tylko posiadanie racji, to też posiadanie racji w odpowiednim czasie, a taki miks występuje naprawdę bardzo rzadko. I jeśli nie trafiłeś, to wycofaj się. Nie brnij uparcie w swoje pomysły, podbijając przy tym stawkę, bo tak naprawdę to równie dobrze możesz iść wtedy sobie do kasyna i postawić na czerwone w ruletce. Statystycznie będziesz mieć takie same szanse, a przynajmniej szybciej będziesz wiedzieć o swoim wyniku. A ostatnim na naszej liście jest Victor Niederhoffer. Również legendarna postać w świecie finansów i naprawdę genialny inwestor, który odnosił spektakularne sukcesy, ale równie spektakularnie upadał. Jego historia to jest głównie lekcja o, o tym, że trzeba spodziewać się na rynku absolutnie wszystkiego. Niederhoffer urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim i faktycznie od młodych lat wykazywał talent do analizy finansowej. Zdobył wykształcenie na Harvardzie, potem zrobił doktorat na Uniwersytecie w Chicago. Szybko stał się cenionym ekonomistą, bardzo cenionym inwestorem. Założył fundusz hedgingowy. Jego fundusz hedgingowy przez dwadzieścia lat osiągał naprawdę imponujące wyniki, bo średnia roczna stopa zwrotu wynosiła około trzydzieści procent. Średnia roczna stopa zwrotu. Nawet George Soros powierzył mu część swojego kapitału do zarządzania, ale to, co czyniło Niederhofera skutecznym inwestorem, stało się też przyczyną jego upadku. Przesadna pewność siebie i przesadna skłonność do ryzykownych strategii bez zabezpieczenia. Niederhofer specjalizował się w sprzedaży opcji put, takich instrumentów pochodnych, które zobowiązywały go do odkupienia akcji w razie spadku ich ceny. To była strategia dość zyskowna, no ale jednocześnie narażona też na duże ryzyko w przypadku nagłego załamania się rynku. Sprzedając opcję put, zgarniasz od kupującego tę opcję premię na start, czyli pieniądze, i realnie grasz tak naprawdę longa, czyli jeśli cena akcji wzrośnie, to twoje opcje, które sprzedałeś, wygasają i zostaje ci pieniądze, zostają ci pieniądze, które dostałeś, ale jeśli cena akcji spadnie, no to będziesz je musiał odkupić od kupującego twoją opcję. Czyli ogólnie najczęściej będziesz musiał je odkupić drożej niż chodzą one na rynku. Innymi słowy, jeśli sprzedajesz opcję put, tak jak Niederhofer, to sprzedajesz niejako zabezpieczenie jego długiej pozycji na akcjach. Jeśli akcje dalej będą rosnąć i zabezpieczenie nie będzie potrzebne, to super, zarobiłeś premię za sprzedaż. Ale jak akcje spadną, to musisz wywiązać się z obowiązku i odkupić te akcje po cenie sprzed tego spadku. Przez lata ta strategia przynosiła fortunę, ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Niederhofer kontynuował agresywną sprzedaż opcji, wierząc, że rynki pozostaną stabilne. Ale przyszedł dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego i gwałtowny spadek indeksu S and P pięćset o osiem procent w ciągu jednego dnia. Wszystkie opcje sprzedane przez Niederhofera nagle stały się dla niego zobowiązaniem do zakupu akcji po znacznie wyższych cenach niż były warte na rynku. W efekcie w ciągu jednego dnia stracił sto trzydzieści milionów dolarów, wszystkie swoje rezerwy gotówkowe, wszystkie swoje oszczędności i wszystkie swoje aktywa. Fundusz zbankrutował, a Niederhofer musiał nawet sprzedać swoją kolekcję srebra, żeby pokryć zobowiązania. Tak, takie dynamiczne indeksowe krachy się zdarzały i będą się zdarzać. Zresztą o kilku z nich przygotowałem nawet dla Was osobny materiał. Zabawa instrumentami pochodnymi, takimi jak opcje, to jest wyższa szkoła jazdy. Indeks S and P pięćset w kilka kolejnych sesji odrobił wtedy straty, ale to już nic nie zmieniało. Strategia Niederhofera oparta była de facto o założeniach, że indeks co do zasady rośnie, a zmienność nie jest gigantyczna. No i niby prawda, ale jednocześnie ta strategia musi zakładać, że wystrzały zmienności czasem mają miejsce i powinna być na to przygotowana. Mimo tej dość spektakularnej porażki jednak Niederhofer nie poddał się i kilka lat później wrócił na rynek z nowym funduszem inwestycyjnym. W latach dwa tysiące do dwa tysiące siódmego ponownie odnosił sukcesy i udowadniał, że ta strategia w normalnych warunkach rynkowych może działać, ale jak się okazało, nie wyciągnął żadnych wniosków ze swojej dawnej porażki, bo w dwa tysiące siódmym roku historia się powtórzyła. Niederhofer znów zajął duże pozycje w opcjach put, zakładając, że rynki będą stabilne, ale tym razem jego przewidywania pokrzyżował kryzys finansowy, który zaczął się od załamania rynku kredytów hipotecznych w Stanach Zjednoczonych. No i gdy rynki gwałtownie spadły, to znowu jego opcje stały się ogromnym obciążeniem, a fundusz znowu zbankrutował i został zmuszony do likwidacji. E, no, drugi spektakularny upadek w ciągu jednej dekady i to oparty o dokładnie ten sam problem osoby, która w swoim czasie generowała fenomenalne zyski rzędu, tak jak wspomnieliśmy sobie, e, nawet trzydzieści procent średniorocznie stopy zwrotu portfela. Historia Niederhofera to jest taki klasyczny przykład tego, że musisz być przygotowany na czarne łabędzie na rynku, na niespodziewane wydarzenia, które całkowicie zmienią sytuację i które mogą się wydarzyć. Zawsze mogą się wydarzyć. Porażki Niederhofera wynikały z przekonania, że rynki są w stu procentach przewidywalne, ale nie są. Nigdy nie były i nigdy nie będą. Gdy rynki działały zgodnie z jego przewidywaniami, to faktycznie potrafił on osiągać gigantyczne stopy zwrotu, ale w momencie zwrotu rynku ta strategia prowadziła niemal natychmiast do całkowitego bankructwa w ułamku sekundy. No i po drugim bankructwie Niederhofer nie podjął już prób prowadzenia kolejnego funduszu, skupił się na działalności akademickiej. Może to i lepiej, biorąc pod uwagę, że za drugim razem nie wyciągnął żadnych wniosków ze swojej porażki. Trzy historie. Trzy historie niby inne, ale w gruncie rzeczy dość zbliżone do siebie. Ryzykowne strategie, które oferują ogromny potencjał wzrostu, wiążą się z ogromnym ryzykiem i prędzej czy później mogą wyzerować konto nawet największych autorytetów. I chociaż takie opowieści potrafią brzmieć fascynująco i z boku może się wydawać, że prowadzenie takiego szalonego inwestowania jest super, to niestety Działa na krótką metę. Skup się na inwestowaniu, a nie na spekulowaniu, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent nie jesteś i nie będziesz dobrym spekulantem. Ale możesz być za to świetnym inwestorem, a do tego będzie Ci potrzebny przede wszystkim dobry broker. Partner tego odcinka to Freedom dwadzieścia cztery, część notowanej na amerykańskiej giełdzie Nasdaq grupy Freedom Holding, gdzie za założenie konta możecie do końca lutego odebrać od trzech do nawet dwudziestu darmowych akcji o wartości nawet osiemset dolarów każda. Nie trzeba zrobić nic niesamowitego, wystarczy otworzyć rachunek, wpłacić odpowiedni depozyt, podać kod promocyjny i już można sobie odbierać akcje. A jeśli chcesz też poznać bardziej bieżące poglądy nasze na rynki, na konkretne sektory, to zapraszam już do wersji Premium D N A, gdzie można dołączyć do ponad tysiąca sześciuset pięćdziesięciu inwestorów. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium D N A rynków kropka p l, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.